Idziesz przez wieki, krwią znaczysz drogę, twardą od cierpień i bólu. Krzyż niesiesz ciężki, koisz duszy trwogę. O Jezu Chryste, nasz Królu.
Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś ludziom przykład pokory do naśladowania. Sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem.
Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi, a w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże.
Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Łukasza.
Gdy nadeszła pora, Jezus zajął miejsce u stołu, a z nim apostołowie. Wtedy rzekł do nich:
Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał, albowiem powiadam wam, już jej spożywać nie będę, aż się spełni w Królestwie Bożym.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, powiedział:
Weźcie go i podzielcie między siebie, albowiem powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż przyjdzie Królestwo Boże.
Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc:
To jest moje ciało, które za was będzie wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę.
Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc:
Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Lecz oto ręka mojego zdrajcy jest ze mną na stole.
Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi według tego, co jest postanowione, lecz biada temu człowiekowi, przez którego będzie wydany.
A oni zaczęli wypytywać jeden drugiego, kto by mógł spośród nich to uczynić. Powstał również spór między nimi o to, który z nich zdaje się być największy. Lecz on rzekł do nich.
Królowie narodów panują nad nimi, a ich władcy przyjmują nazwę dobroczyńców. Wy zaś nie tak macie postępować, lecz największy między wami niech będzie jak najmłodszy, a przełożony jak sługa. Któż bowiem jest większy, czy ten, kto siedzi za stołem, czy ten, kto służy? Czyż nie ten, kto siedzi za stołem? Otóż ja jestem pośród was jak ten, kto służy. Wyście wytrwali przy mnie w moich przeciwnościach. Dlatego i ja przekazuję wam królestwo, jak mnie przekazał je mój Ojciec, abyście w królestwie moim jedli i pili przy moim stole oraz żebyście zasiadali na tronach i sądzili 12 pokoleń Izraela. Szymonie, Szymonie, oto szatan domaga się, żeby was przesiać jak pszenicę, ale ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara. Ty ze swej strony utwierdzaj twoich braci.
On zaś powiedział.
Panie, z Tobą gotów jestem iść nawet do więzienia i na śmierć.
Lecz Jezus odrzekł.
Powiadam ci, Piotrze, nie zapieje dziś kogut, a ty 3 razy wyprzesz się tego, że mnie znasz.
I rzekł do nich.
Czy brak wam było czego, kiedy was posyłałem bez trzosu, bez torby i bez sandałów?
Oni odpowiedzieli.
Niczego.
Mówił dalej.
Lecz teraz kto ma trzos, niech go weźmie, tak samo torbę. A kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. Albowiem powiadam wam, to, co jest napisane, musi się spełnić na mnie. Zaliczony został do złoczyńców. To bowiem, co się do mnie odnosi, dochodzi kresu.
Oni rzekli.
Panie, tu są dwa miecze.
Odpowiedział im.
Wystarczy.
Potem wyszedł i udał się, według zwyczaju, na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich.
Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
A sam oddalił się od nich na odległość, jakby rzutu kamieniem. Upadł na kolana i modlił się tymi słowami.
Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi, sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich.
Czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Gdy on jeszcze mówił, oto zjawił się tłum, a jeden z 12 imieniem Judasz szedł na ich czele i zbliżył się do Jezusa, aby go pocałować. Jezus rzekł do niego.
Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego?
Towarzysze Jezusa, widząc, na co się zanosi, zapytali.
Panie, czy mamy uderzyć mieczem?
I któryś z nich uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu prawe ucho. Lecz Jezus powiedział.
Przestańcie, dosyć.
I dotknąwszy ucha, uzdrowił go. Do arcykapłanów zaś, dowódców straży świątynnej i starszych, którzy wyszli przeciw niemu, Jezus rzekł.
Wyszliście z mieczami i kijami jak na zbójce. Gdy codziennie bywałem u was w świątyni, nie podnieśliście rąk na mnie. Lecz to jest wasza godzina i panowanie ciemności.
Schwycili go więc, uprowadzili i zawiedli do domu najwyższego kapłana. A Piotr szedł z daleka. Gdy rozniecili ogień na środku dziedzińca i zasiedli w koło, Piotr usiadł także między nimi. A jakaś służąca, zobaczywszy go siedzącego przy ogniu, przyjrzała mu się uważnie i rzekła.
I ten był razem z nim.
Lecz on zaprzeczył temu, mówiąc.
Kobieto, nie znam go.
Po chwili zobaczył go ktoś inny i rzekł.
I ty jesteś jednym z nich.
Piotr odrzekł.
Człowieku, nie jestem.
Po upływie prawie godziny jeszcze ktoś inny począł zawzięcie twierdzić.
Na pewno i ten był razem z nim. Jest przecież Galilejczykiem.
Piotr zaś rzekł.
Człowieku, nie wiem, co mówisz.
I w tej chwili, gdy on jeszcze mówił, kogut zapiał, a Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowa Pana, jak mu powiedział: Dziś, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał.
Tymczasem ludzie, którzy pilnowali Jezusa, naigrywali się z Niego i bili Go. Zasłaniali Mu oczy i pytali.
Prorokuj, kto cię uderzył.
Wiele też innych obelg miotali przeciw Niemu. Skoro dzień nastał, zebrała się starszyzna ludu, arcykapłani i uczeni w piśmie i kazali przeprowadzić Go przed swoją radę. Rzekli.
Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam.
On im odrzekł.
Jeśli wam powiem, nie uwierzycie mi, i jeśli was zapytam, nie dacie mi odpowiedzi. Lecz odtąd Syn Człowieczy siedzieć będzie po prawej stronie wszechmocy Bożej.
Zawołali wszyscy.
Więc ty jesteś Synem Bożym?
Odpowiedział im.
Tak, jestem nim.
A oni zawołali.
Na co nam jeszcze potrzeba świadectwa? Sami przecież słyszeliśmy z ust Jego.
Teraz całe ich zgromadzenie powstało i poprowadzili go przed Piłata. Tam zaczęli oskarżać go.
Stwierdziliśmy, że ten człowiek podburza nasz naród, że odwodzi od płacenia podatków Cezarowi i że siebie podaje za Mesjasza króla.
Piłat zapytał go.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Jezus odpowiedział mu.
Tak, ja nim jestem.
Piłat więc oświadczył arcykapłanom i tłumom.
Nie znajduję żadnej winy w tym człowieku.
Lecz oni nastawali i mówili.
Podburza lud, szerząc swą naukę po całej Judei, od Galilei, gdzie rozpoczął, aż dotąd.
Gdy Piłat to usłyszał, zapytał, czy człowiek ten jest Galilejczykiem. A gdy się upewnił, że jest spod władzy Heroda, odesłał go do Heroda, który w tych dniach również przebywał w Jerozolimie. Na widok Jezusa Herod bardzo się ucieszył. Od dawna bowiem chciał go ujrzeć, ponieważ słyszał o nim i spodziewał się, że zobaczy jakiś znak zdziałany przez niego. Zasypał go też wieloma pytaniami, lecz Jezus nic mu nie odpowiedział. Arcykapłani zaś i uczeni w piśmie stali i gwałtownie go oskarżali. Wówczas zgardził nim Herod wraz ze swoją strażą. Na pośmiewisko kazał ubrać go w śniący płaszcz i odesłał do Piłata. W tym dniu Herod i Piłat stali się przyjaciółmi. Przedtem bowiem żyli sobą w nieprzyjaźni. Piłat więc kazał zwołać arcykapłanów, członków Wysokiej Rady oraz lud i rzekł do nich,
Przywiedliście mi tego człowieka pod zarzutem, że podburza lud. Otóż ja przesłuchałem go wobec was i nie znalazłem w nim żadnej winy w sprawach, o które go oskarżacie. Ani też Herod, bo odesłał go do nas. A oto nie popełnił on nic godnego śmierci. Każę go więc wychłostać i uwolnię.
aby obowiązany uwalniać im jednego na święta.
Zawołali więc wszyscy razem.
Strać tego, a uwolnij nam Barabasza.
Był on wtrącony do więzienia za jakiś rozruch powstały w mieście i za zabójstwo. Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, ponownie przemówił do nich, lecz oni zawołali.
Ukrzyżuj, ukrzyżuj go.
Zapytał ich po raz trzeci.
Cóż on złego uczynił? Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć. Każę go więc wychłostać i uwolnię.
Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano. I wzmagały się ich krzyki. Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione. Uwolni im tego, którego się domagali, a który za rozruch i za zabójstwo był wtrącony do więzienia. Jezusa zaś zdał na ich wolę. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł.
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęśliwe niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, cóż się stanie z suchym?
Prowadzono też dwóch innych złoczyńców, aby ich z nim stracić. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Lecz Jezus mówił.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Potem rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając losy. A lud stał i patrzył, lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili.
Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest on Mesjaszem, wybrańcem Bożym.
Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc.
Jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie.
Był także na nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski.
Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas.
Lecz drugi, karcąc go, rzekł.
Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił.
I dodał.
Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa.
Jezus mu odpowiedział.
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
Było już koło godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Po tych słowach wyzionął ducha. Na widok tego, co się działo, setnik oddał chwałę Bogu i mówił.
Istotnie, człowiek ten był sprawiedliwy.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Pan przyjął ofiarę
Panie nasz Boże, przez mękę swojego Syna pojednaj nas z sobą. Nie zasługujemy na to z powodu złego życia, lecz ufamy, że Najświętsza ofiara wyjedna nam przebaczenie u Twojego miłosierdzia przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy Pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił?